Hello, hello, witajcie moi drodzy gitarzyści. Dzisiaj troszeczkę nietypowa etiuda, a może źle mówię, może po prostu trochę inna, bo etiuda Matteo Carcassiego oparta na przebiegach gamowych. Być może wielu z Was pomija tą etiudę, no bo tak patrzy, że tutaj same gamki, ale powiem Wam, że ta etiuda jest bardzo, bardzo ciekawa, ponieważ sztuką jest właśnie z motywów tylko i wyłącznie gamowych ułożyć ciekawą melodię, jeszcze w dodatku taką, którą można zagrać naprawdę fajnie muzycznie. Oczywiście najpierw trzeba wyćwiczyć te wszystkie gamy, te wszystkie przebiegi, a nieraz skoki w pozycje, które tutaj są, dlatego może nie wszyscy sięgają po etiudę Matteo Carcassiego opus sześćdziesiąt numer czternaście. Ona również znajduje się w zbiorku Gitara Ekstraklasa pani Tatiany Stachak i polecam wszystkim, którzy chcą poćwiczyć palcowanie M I M I na gamach oraz granie gamek kciukiem. Posłuchajcie, jak ładnie może zabrzmieć właśnie ta etiuda. Jesteśmy w tonacji D-dur, mamy dwa krzyżyki przy kluczu i właśnie gamę D-dur ogrywamy w tej etiudzie. Przyznacie, że naprawdę ciekawie może zabrzmieć. Kochani, jest tutaj nad czym pracować, tak jak powiedziałem, nie tylko granie palcami na zmianę tych gam, ale zdarza się tak, że kciuk tutaj musi zagrać trochę szybko. Nie wiem, czy zauważyliście, zastosowałem tutaj przy graniu kciukiem em, technikę apoyando, czyli grałem z kciukiem z oparciem. Mnie osobiście jest tak o wiele łatwiej e, zagrać szybkie przebiegi gamowe e, kciukiem.
Niektórzy z Was może metodę czy sposób grania apoyando, czyli z oparciem, wykorzystają również w niektórych gamkach, chociaż w tych akurat przebiegach, gdzie trzeba często dosyć uderzać basy, może okazać się to niewygodne. Ale polecam tak czy inaczej ćwiczenie tej właśnie etiudy, bo jak słyszeliście, może zabrzmieć naprawdę ciekawie, można ją zagrać ciekawie, dynamicznie. Dynamicznie nie należy się obawiać tych dźwięków w pozycjach, ponieważ one również bardzo fajnie są wprowadzone, znajdujemy się tutaj w pozycji poprzez pustą strunę, wracamy też poprzez pustą strunę, a więc naprawdę można to z powodzeniem wyćwiczyć. Polecam wszystkim, a teraz już się z Wami żegnam i pozdrawiam. Pan od gitary.